O, proszę. Robię sobie właśnie śniadanko. W starym stylu budowlanym. Palniczek, kiełbaska. Spójrzcie, jakie okoliczności przyrody. Masz to w Ostrołęce? Masz to w Ostrołęce? No. Spójrzcie, jak kiełbaska idealnie się przysmaża. Muszę to szybko skonsumować, żeby żaden niedźwiadek mi tu nie przyszedł i nie chciał się, żebym się z nim z tym podzielił. Dzisiaj noc mi minęła bardzo fajnie. Co prawda żaden bieszczadzki anioł do mnie nie przyszedł. Ale to dopiero pierwsza noc. Tak na marginesie to na mnie czeka w domu mój anioł. Żadnych innych aniołów mi nie potrzeba. Bieszczady, piękne miejsce na ziemi, piękne miejsce w Polsce. Wolne miejsce jeszcze.